Okej, witam was w następnym odcinku. Zagrajmy w F.E.A.R. 2. Daję spację. Co to? Ja przecież wyszłam już stamtąd. Dobra, nieważne. <laughs>
You got me, cop. Glad to be out of it.
Ui, ui, no.
Facility was built as part of Project Harbinger to turn candidates like you into replicant threats.
Czekajcie.
Although it hasn't worked out too well, so
Ui. O shit, no.
Still eavesdropping on us?
But listen.
Jesteśmy gdzieś.
Genevieve Aristide thinks she can contain her, but her plan is going to backfire.
Czekajcie.
All is too powerful to be contained.
O, mało mamy.
She probably always was.
Nie tnij się, żeś szczurek.
Destroy her!
How?
Worry about that later.
Cel dodany, yeah.
Focus on reaching the rally point. Get to the station, then we'll talk about what to do next.
Nie, ja nie mogę. Idź, szczurku, ratować świat. Leć, leć. Leć jak wiatr, a ja tutaj przeszukam. Nie mamy dużo czasu. Bo po prostu nie mam dużo czasu i znowu nie mam internetu. O! <laughs> Dobre. Z wódką. Nie ma wódki. Nie pić się, nie wolno pić. Zakazane jest to. Nie wolno pić, bo ja wam zabraniam. I się nie tnij, Beckett. O nie tnij się, proszę cię, no. A my się chyba na górę. <laughs> Jak na tą górę mam iść? O, proszę bardzo. <laughs> Nie tnij się, Beckett, no. Jest tutaj coś? Uuu, radyjko. Jak fajnie. Popiół. Mamy taki ten. Co tutaj jest? O. Tylko tyle. Te drzwi czerwone mi przypominają Mirror's Edge. Nie tnij się, błagam cię. Coś słyszę. Ale okej. Co? Aha. Ja to chyba też nie mogę iść. Nie no, Beckett, błagam cię, no. Beckett, uspokój się, uspokój się, dobra. Poczekamy. O. Ale znowu. Dobra. O!
O, samochodzik. Jezus Mariasz. Dobra, przestań się ciąć. Przestań się ciąć! O. U, notatka. Aktywność repliki. Republiki. Nie wiem. No. Co tam jest? O. O Jezus. Co to ma być? What? What the fuck is shit? Zapisywanie komputera. A się fajnie tniesz. O. Interwał czwarty. Zniszczenie. O. Zniknął. Zniknął. Chyba mam wyłączone jednak efekty. Widzicie? Wyłączone mam. To nie fair, chwila. Opcje. Ustawienia obrazu? Nie. Ustawienia gry. Nie wiem, gdzie to są. Chyba podczas gry nie można zmieniać. Biedak. Biedak.
Holy shit! What just happened?
Skąd ja mam wiedzieć, babko?
Just picked up a massive energy spike emanating from the Harbinger facility.
No, samolot się rozbił, ale żeby takie szkody wyrządzić?
It's all telestatic signature. Probably a reaction to Sergeant Beckett getting away from her.
O, znowu czerwone drzwiczki.
The bad news is she probably woke up most of the replica forces within 10 square miles.
Fajnie, nie załadowało się mi. No załadujże się, no! No. O. Dobra, to już musimy chyba... Łódka! A co tam było po tamtej stronie? Nie no, coś tam było, wiem o tym. Albo i nic nie było. <laughs> Jaka muzyczka.
O, cześć kolego. Jakoś nie tak wyglądasz. Ty, on się jeszcze świeci. Znaczy ma... Miał przynajmniej ten czerwony. Ja pierdziule, weź się komputer uspokój. Tak widzę, no para leci, Jezus Maria, jakie straszne komputerku. Nie załam się po prostu. Czekajcie, mikrofon mi spadł. Okej. Dobra, uspokój się komputerku. Dobra, idę. O! Ciekawość. Czekajcie. Bo tutaj widziałam na takich filmach, że tutaj... Ej, tego nie było wcześniej tutaj. Że tutaj są tacy przyjemniacy. O, fucking shit. Fucking shit, wypierdziulaj dziadu. No. O. Jest! Czyżby? Chyba tak, bo przestał mi się ciąć komputer. <laughs> Dobra, pozbieramy sobie pistolet. Uno momento, señorita. SMG. Aha. Mhm. Uno momento.
Dobra. Kos do tech. Ło, shit, ale się tnie. 3 SPS-y, 2 SPS-y. Co? Dobra, zamkniemy cię. Ło, fucking shit. Ty dziadu, nie zauważyłam, no. Ło. Dobra, nie ma ich. To są te. Dobra, idziemy. Znowuż? Wy dziady, no. O. Nie straszcie mnie, błagam was. O. Dobrze się w samą porę odwróciłam. Mecha pancerz? Jo.